Zniknęły jej usta i nozdrza. Pory skórne się zasklepiły. Spałam wtedy w pokoju obok. Ewelinka leżała w łóżeczku. Nie mogła wydobyć z siebie głosu. Nie mogłam nic zrobić. Znalazłam ją całą siną, że aż fioletową i zimną. Moją Ewelinkę. Jej błękitne oczka zastygły w przerażeniu. Nie rozumiałam, jakie przekleństwo skleiło jej usta oraz nos i nie pozwoliło oddychać. Jak głęboko może sięgnąć diabelskie złorzeczenie? Lecz wtedy obudziłam się. Nawet nie pamiętam, kiedy otworzyłam oczy, bo uczyniłam to tak nagle. Wstałam i pobiegłam do łóżeczka Ewelinki. Moje serce jeszcze złamane od sennego koszmaru nie zdołało się zagoić, gdy zajrzałam do łóżeczka, a ono stało puste. Nie było w nim nikogo. Usiadłam. Zapaliłam papierosa. Myśli o ratunku ulotniły się razem z dymem. Lata temu popełniłam straszliwy błąd. Byłam studentką bez pracy.
Przyjechałam do Łodzi na studia. Potrzebowałam pieniędzy. Podstawiona znajoma zaproponowała mi, abym wzięła udział w laboratoryjnym eksperymencie przeszczepiania wspomnień. Wylosowałam wspomnienia matki, której zaginęło dziecko. Spojrzałam w okno, a tam stali oni.